I właśnie dlatego Adam Mickiewicz... Nigdzie nie wychodzicie. Dzwonek jest dla nauczyciela. Lekcja skończy się wtedy, kiedy ja powiem. Tak więc wracając. I właśnie dlatego musicie przeczytać pana Tadeusza. I zróbcie zadania od 1 do 10. Dziękuję, możecie wyjść. Dobrze, zaczniemy od... A dlaczego ty rozmawiasz? Jedynka. Zrobiłeś zadanie? Pokaż. Źle. Jedynka. A ty w ogóle nie masz zadania. Jedynka. Co się z wami dzieje? Boże, dlaczego w tej klasie jest tyle jedynek? Dobrze, dzisiaj sobie przelecimy przez zadania. Tak? Co u pani pieska? Ostatnio zabraliśmy go z mężem do weterynarza i okazało się, że... A potem wzięliśmy ślub i polecieliśmy na Majorkę. Boże, dlaczego znowu nie zdążyliśmy zrobić tematu? Dobrze, róbcie, ja zaraz sprawdzę. Czy ty jesz na lekcji? Mało razy wam mówiłam, że klasa to nie jest bufet. Nie ma jedzenia na lekcji. Zróbcie zadania, ja zaraz sprawdzę.